Alarm wyłączony. Witaj w domu, Markus.
Kim jesteś? Jak tu wszedłeś?
Chcę się zobaczyć z Karlem.
Nie przyjmuję gości. Lepiej już sobie idź.
Proszę. Muszę go zobaczyć.
Jest bardzo słaby. Raczej nie będzie w stanie rozmawiać.
Karl.
Markus! Miałem nadzieję, że przyjdziesz.
Tęskniłem za tobą, Karl. Nawet nie wiesz, jak bardzo.
Co się dzieje, Markus?
Pogubiłem się, Karl. Cały świat rozpada się na moich oczach. Naprawdę się starałem. Szukałem odpowiedzi, a zamiast nich znalazłem jeszcze więcej pytań i wątpliwości.
Światem rządzi głównie strach, Markus. Przed innymi, przed przyszłością. Jest jak ja, zbyt stary. Pora to zakończyć.
Co mam teraz zrobić? Karl, mordują moich braci. Nie chciałbym odpowiadać przemocą na przemoc, ale powiedz, jaki dają mi wybór?
Życie polega na ciągłym wybieraniu pomiędzy miłością i pogardą, między wyciąganiem ręki i zaciskaniem pięści. Nie mam dla ciebie gotowych rozwiązań, Markus. Musisz zaakceptować świat takim, jaki jest, albo walczyć, by go zmienić. Jesteś dla mnie jak syn, Markus. Nasza krew ma wprawdzie inny kolor, ale wiem, że nasza więź przetrwa wszystko. Kiedy świat pogrąża się w ciemności, tylko niektórzy mają odwagę to zmienić. Jesteś jednym z nich. Staw czoło złu, ale nie pozwól mu się pochłonąć.
Wszyscy na ciebie liczą, Markus. Tylko ty możesz nas poprowadzić. Gdziekolwiek się udasz, jesteśmy z tobą.
Myślałem, że przy nas będziecie bezpieczne. Myliłem się. Musicie opuścić miasto, póki się da.
Zabranie stąd Alice jest najważniejsze. Złapiemy ostatni autobus. Może uda nam się przekroczyć granicę. Markus, uratuj nas wszystkich.
Jak twoje systemy?
W porządku. Kula nie przebiła biokomponentów. Mogłeś zginąć, kiedy próbowałeś mnie ratować. Musisz przede wszystkim myśleć o naszych. Tylko to się liczy.
Podobno nie chcą ryzykować z defektami, więc wyłapują naszych i zsyłają ich do centrum zwrotów. Do utylizacji. Za kilka godzin zostaniemy już tylko my.
Ilu naszych przetrwało atak?
Kilkuset? Może więcej, licząc tych, co chowają się w mieście. Gdybyś nie odpalił bomby, wszyscy byśmy zginęli. Za kilka godzin będzie po wszystkim. Albo zmienimy ten świat, albo zostaniemy zniszczeni. Musisz dokonać wyboru, Markus. Ale cokolwiek zdecydujesz, będziemy z tobą. Jestem z tobą, Markus. Możesz zawsze na mnie liczyć.
To moja wina. Ludziom udało się namierzyć Jericho. Byłem głupi. Wykorzystali mnie.
Przepraszam, Markus. Zrozumiem, jeśli mi nie zaufasz.
Jesteś jednym z nas. Twoje miejsce jest przy nas.
W fabryce CyberLife są tysiące androidów. Jeśli je przebudzimy, dołączą do nas i zapewnią nam przewagę.
Connor, przecież nie dostaniesz się do wieży CyberLife. To by było samobójstwo.
Ufają mi. Więc mnie wpuszczą. Jeśli ktokolwiek ma szansę tam przeniknąć, to ja.
Zabiją cię, jak tam pójdziesz.
To bardzo możliwe. Ale statystyka daje mi niezerową szansę, że zdarzy mi się coś nieprawdopodobnego.
Bądź ostrożny.
Gdyby nie ty, byłoby po mnie. Dzięki tobie może zobaczę, jak odzyskujemy wolność. Nie zawsze się ze sobą zgadzamy, ale wiem, że walczymy o tę samą sprawę. Cokolwiek zdecydujesz, jestem z tobą, Markus.
Ludzie postanowili, że nas wymordują. Nasi bracia czekają w tej chwili w obozach na unicestwienie. Najwyższy czas dokonać wyboru, który może nawet zdecydować o losie naszych braci. Dobrze wiem. Wiem, że kipicie gniewem. Wiem, że pragniecie odwetu, ale zapewniam, że przemoc nie jest tu rozwiązaniem. Dlatego spokojnie powiemy im, że żądamy równości. Jeśli mają choć trochę godności, posłuchają. A jak nie, inni zajmą nasze miejsca i będą walczyć dalej. Jesteście gotowi pójść za mną?